Witam w programie MOVIE-my, czyli magazynie filmowym, w którym co 2 tygodnie widzowie będą mogli się dowiedzieć, co aktualnie wyświetlane jest na dużym ekranie. Nie zabraknie także opinii kinomaniaków, którzy zamieszczają swoje oceny w internecie. Na bieżąco będziemy także informować o tym, co dzieje się w kinie, a także co dziać się będzie w najbliższym czasie. A dla prawdziwych kinomaniaków przygotowaliśmy nagrody w postaci biletów do kina, które będzie można wygrać w konkursach, o których na bieżąco będziemy informować na naszym Facebooku i stronie internetowej. Teraz nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Państwa na pierwszy premierowy odcinek. Zapraszam serdecznie. Sporo nowości pojawiło się na dużym ekranie i to dosyć bardzo zróżnicowane, jeżeli chodzi o gatunek, dlatego myślę, że na początku nowego miesiąca każdy znajdzie coś dla siebie. American Hustle to historia błyskotliwego oszustwa. Główni bohaterowie, czyli para kochanków, zostają zmuszeni do pracy dla nieco niezrównoważonego agenta FBI, można uznać, że odpowiednik naszego polskiego agenta Tomka. Młody i ambitny pracownik FBI pod groźbą odsiadki zmusza głównych bohaterów do udziału w operacji antykorupcyjnej. O czym właściwie jest ten film, najogólniej rzecz ujmując o sztuce kłamstwa. Wszyscy bohaterowie chcieliby być artystami w dziedzinie, którą wbrew pozorom trudno jest opanować do perfekcji. I choć mówi się, że kłamstwo ma krótkie nogi, w tym wypadku będzie nieco inaczej. Filmów o nielegalnym sposobie zarabiania pieniędzy było już sporo. Było też sporo takich filmów, w których główny bohater uwikłany w romans wraz ze swoją partnerką dopuszczali się przekrętów, by zarobić jak największą kasę. American Hustle jest jednak nieco inny, a to za sprawą, że w tym filmie nie chodzi przede wszystkim o wątek sensacyjny, ale o te wątki komediowe. Aktorzy do perfekcji opanowali posługiwanie się ironią i to sprawia, że ten film jest inny od tych, które do tej pory mogliśmy zobaczyć na dużym ekranie. W tej komedii o wielkim przekręcie tak właściwie nie chodzi o władzę, nie chodzi o to, żeby dorobić się jak największych pieniędzy, ani o to, czy główni bohaterowie unikną więzienia, ale chodzi o to, czy tak naprawdę będą potrafili zdjąć maski, pod którymi się ukrywali i czy potrafią zmierzyć się z rzeczywistością, która może okazać się nie taka łatwa. Film na podstawie scenariusza Johna Ridleya to wspomnienia Salomona Northupa, wolnego, wykształconego czarnego człowieka z północy stanu Nowy Jork, który sprzedany został handlarzom niewolników. Walczy nie tylko o życie, ale przede wszystkim o godność. Widz w tym wypadku już na samym początku pozbawiony zostaje nadziei, w przeciwieństwie do głównego bohatera, że niewola szybko się skończy. Zniewolony to pewnego rodzaju rozliczenie, które, jak się okazuje, w kraju wolnych ludzi nadal jest potrzebne.
Obey his Lord.
Shall be beaten with many stripes. That's scripture.
I choć w internecie pojawiły się sprzeczne opinie na temat ostatniej projekcji McQueena, jedno jest pewne, że w sposób niezwykle dobitny reżyser pokazuje obraz właściwie dramatyczny, z którym zmaga się główny bohater. Największą sztuką jest to, że przez niedopowiedzenia pokazuje tak naprawdę najwięcej. W moim odczuciu mały minus za oprawę muzyczną, za którą odpowiedzialny jest Hans Zimmer, który niestety wykorzystał tą samą partyturę co w Incepcji, choć przyznać trzeba, że ta oprawa audiowizualna niezwykle pasuje do całej projekcji. Bohatera Teorii Chaosu poznajemy 11 września 2001 roku. Przebywa w Londynie, gdzie ogląda w telewizji zamach na World Trade Center. Pod wpływem tego wydarzenia rzuca studia doktoranckie, zaciąga się do Marines i ląduje w Afganistanie. Jego wojskowa kariera szybko jednak dobiega końca, kiedy helikopter, którym leci, zostaje zestrzelony. Poznaje ukochaną, dzięki której zostaje tajnym współpracownikiem. 10 lat później wciąż ukrywa swoją tożsamość. Do czasu jednak. Teoria Chaosu, czyli początek filmu, z pewnością przypadnie do gustu tym, którzy lubią filmy o superbohaterach, bo tak można to trochę interpretować. Genialny analityk, nieustraszony żołnierz, który nie poddaje się nawet po ciężkich obrażeniach. Wraz z kolejnymi minutami projekcja jednak nabiera nieco szybszego tempa.
You think this is game, Jack?
It's a decoy. Tokyo, London, Shanghai. It's gonna be a wipeout.
Po obejrzeniu tej projekcji nasuwa się jedno pytanie. Czy tak naprawdę to, co najważniejsze jest w filmie szpiegowskim, czyli intryga, zostały tutaj trafnie przez reżysera przedstawione? I czy za parę lat we wspomnieniach kinomaniaków do tego filmu powrócą? To pytanie pozostawiam już Wam. Sądząc po frekwencji i sali wypełnionej niemalże po brzegi, pierwsze w nowym roku spotkanie pań w ramach Kina Kobiet uznać można za udane. Jak zwykle nie zabrakło atrakcji w postaci masażu czy kąpieli dłoni w parafinie, które są już stałymi punktami Kina Kobiet i jak co miesiąc cieszą się niemałym zainteresowaniem. Organizatorzy jednak doskonale zdają sobie sprawę, że Kino Kobiet to także dobry moment, by przypomnieć o tym, jak ważne jest nasze zdrowie, na które wpływ mają m.in. sposób odżywiania i ruch. Dlatego wśród zaproszonych gości znaleźli się także dietetycy i instruktorzy tańca, którzy zachęcali do pracy nad swoim ciałem. Nie zabrakło także gościa honorowego. Tym razem na spotkanie z paniami zaproszona została Kamila Rowińska, Life and Business Coach, czyli osoba, która pomaga i wzmacnia innych w działaniu i drodze do osiągnięcia wyznaczonego celu.
Niektórzy nigdy tak naprawdę nie poczują się dobrze sami ze sobą, natomiast jest to możliwe. Ale niezbędna jest do tego praca albo z coachem, albo z trenerem, bądź na początek chociaż z książkami rozwoju osobistego.
I choć praca nad sobą do łatwych nie należy, przy odrobinie chęci wszystko jest możliwe.
Ja zaczynałam pracę nad sobą od przeczytania książek. W zaciszu domowym czytałam książki, na których się rozwijałam sama siebie w tych obszarach, które uznawałam za takie Troszeczkę deficytowe i nie byłam z nich zadowolona, a następnie chodziłam na szkolenia do trenerów, których podziwiałam i nadal na nie zresztą chodzę. I tam uczyłam się po prostu, jak stawać się lepszą wersją samej siebie.
Coaching staje się coraz bardziej popularny, bo jak się okazuje, coraz więcej osób chce pokonywać własne bariery, poznawać lepiej samego siebie, podnosić poczucie własnej wartości, czuć się po prostu pewnie i dobrze samym ze sobą. By jednak cele te osiągnąć, ważna jest nie tylko chęć rozmowy z trenerem osobistym, ale przede wszystkim jego wybór.
Polecam wybrać coacha, który skończył szkołę coachingową, ponieważ są takie osoby, które nazywają się coachami, natomiast skończyły po prostu jakiś dwudniowy kurs na temat coachingu. Także z pewnością polecam to, żeby najpierw sprawdzić referencje tej osoby i to, jakie szkoły albo jakie kursy ukończyła, żeby tym coachem być, a następnie odbyć taką sesję próbną, na której będziemy mogli poznać, czy ta osoba nam odpowiada, czy jest spójna z naszymi wartościami, czy jest pomiędzy nami chemia i czy mamy zaufanie do tej osoby. A później, po tej pierwszej sesji już będziemy czuli, czy to jest ta osoba, z którą możemy rozmawiać, czy jednak szukamy dalej.
Kobieta niezależna, czyli książka, której autorką jest pani Kamila Rowińska, powstała z myślą o kobietach i dzięki kobietom, które były natchnieniem i inspiracją.
Pisałam ją, ponieważ od kilkunastu lat współpracuję z kobietami i zauważyłam, że część kobiet osiąga sukcesy, a część pomimo tego, że robi podobne rzeczy, wciąż ich nie osiąga i nie potrafi zbudować swojej niezależności finansowej. I na podstawie obserwacji tych kobiet, jak również na podstawie obserwacji swojego życia i kobiet, które znam, które już pierwszy milion zarobiony mają za sobą, postanowiłam stworzyć takich zbiór zasad, które będą mogły służyć paniom, które chciałyby pójść w kierunku swojej niezależności finansowej, za taki początek.
W ramach styczniowego Kina Kobiet wyświetlona została amerykańska produkcja Sierpień w hrabstwie Osage. Nagrodzona Pulitzerem sztuka jako fundament scenariusza oscarowa obsada, do tego jedno miejsce, dużo postaci, jeszcze więcej sprzecznych motywacji sprawiają, że film ogląda się z przyjemnością, choć przyznać trzeba, że byłby jeszcze lepszy, gdyby momentami pojawiło się nieco mniej melodramatyzmu. Piłkarzyki rozrabiają to hiszpańsko-argentyńska produkcja, która nie tylko najmłodszym fanom sportu przypadnie do gustu, ale także ich rodzicom, którzy bez problemu karykaturalne postaci przypasują do sylwetek legendarnych piłkarzy, czy śmiać się będą z językowych dowcipów i ripost. Nie zabraknie oczywiście morału.
Niesiemy każdego! A gdzie? A ja wiem. Stół to znam jak własną kieszeń.
Piłkarzyki rozrabiają to jednak nie jedyna atrakcja, na którą zostaną zaproszeni najmłodsi do kina.
Do Kina Helios zapraszamy każdego dnia, bo już pierwszy weekend, pierwszy, drugi lutego, chwilę przed feriami, bo postartujemy w zasadzie trzeciego, Będzie można w naszym kinie wziąć udział w drugiej części karnawału z Monster High. O godzinie 12 w sobotę i w niedzielę wyświetlone zostaną filmy dla młodszych dzieci. Są dodatkowo jeszcze atrakcje, malowanie twarzy, zdjęcia, przebieranki, także zachęcamy gorąco. A od poniedziałku każdego dnia od 10:30 do 13:30 dodatkowe atrakcje poza wyświetlaniem standardowych filmów, czyli bajeczek, między innymi Skubani, Kraina Lodu, Królowa Śniegu czy Piłkarzyki rozrabiają. Można wziąć udział między innymi w warsztatach zumby, warsztatach manualnych, w spotkaniu z piłkarzami Olimpii, pokazie walk, sztuk walk z klubem Kokoro Gym, czy chociażby zatańczyć taniec średniowieczny z rycerzami z Zamku Radzyńskiego.
Również w lutym na zakochanych czeka sporo atrakcji.
Wieczór walentynkowy od godziny 22 zapraszamy na maraton walentynkowy, który będzie nie do końca romantyczny, ponieważ wyświetlimy 4 filmy. Premierowo będzie ona, której u nas w ogóle nie będzie w repertuarze, tylko będzie można i wyłącznie ją zobaczyć na maratonie. Dodatkowo kolejny romantyczny to będzie Czas na miłość, a później troszeczkę coś może bardziej dla mężczyzn będzie American Hustle i Jack Ryan Teoria chaosu.
W premierowym odcinku MOVIE-my to już wszystko. Mam nadzieję, że kinomaniaków nie zabraknie ze mną za 2 tygodnie. Do zobaczenia.